Cześć, witajcie na kanale betfan. Kolejny odcinek BędzieGrane, odcinek numer 5, a dzisiaj jest z nami, można powiedzieć prosto ze słonecznej Hiszpanii, Maja Strzelczyk, dziennikarka Canal Plus Sport.
Chciałoby się. Dzień dobry, cześć.
Cześć, cześć. No chciałoby się, czasy są takie, że niekoniecznie, ale hola, ¿cómo estás?
Muy bien, i tu?
Yo también.
Perfecto.
<laughs> Jak wygląda twój typowy dzień na stadionie? Ile czasu poświęcasz na przygotowanie i tak, że tak powiem, obsługę jednego meczu?
W przypadku Ekstraklasy to wygląda tak, że zawsze jesteśmy na stadionie 2 godziny przed meczem.
Przed meczem.
I to jest takie minimum. I tak naprawdę pomimo tego, że teraz się dużo rzeczy pozmieniało, bo jest reżim sanitarny, nie mamy make-upu, na który potrzebowaliśmy tego czasu zwykle na stadionie, to jednak ten sznyt dwugodzinny został.
Mhm.
I 2 godzinki przed meczem jesteśmy zawsze, dlatego że godzinę przed odbywają się już rozmowy z trenerami. Więc jest taka godzinka na rozruch. To jest zawsze fajne i potrzebne. No a do tego oczywiście dochodzi jeszcze droga. Teraz też tylko samochodami się poruszamy.
Tak.
Wykluczona jest jakakolwiek inna komunikacja typu pociągi.
Wyjazdy do Szczecina muszą cieszyć. Właśnie jeśli chodzi o to, no to mamy pierwszy mecz Pogoń Jagiellonia.
O ile się nie mylę, a mogę się mylić, bo mnie się już to wszystko miesza, ale to jest też jeden z meczów, które mnie ominęły, przez to, że zostały przełożone.
Mhm. Mhm.
Miałam na nim być, ale nie będę. Moim zdaniem to, co jest takie najważniejsze i najbardziej optymistyczne w tym wszystkim, to fakt, że Pogoń właśnie w swoim pierwszym meczu z Lechią, po tym jak wrócili po kwarantannie, no to przebiegli najwięcej w całej kolejce ze wszystkich, a w kolejnym meczu z Legią jeszcze więcej niż w tym swoim poprzednim z Lechią.
Mhm. Tak. Jeszcze więcej.
Więc wiadomo, no jeszcze to nie jest jakoś super miarodajne, ale przynajmniej widzimy, że są w niezłej kondycji fizycznej zawodnicy.
Mhm. Mhm.
No teraz te następne mecze na pewno więcej o tym powiedzą, chociażby ten z Jagiellonią jeszcze. Ale wydaje mi się, że to bardzo dobrze, bo też się wszyscy zastanawialiśmy, jak to będzie wyglądało po przechorowaniu, tak.
Po przebyciu koronawirusa, dokładnie, dokładnie. No to tak, jest to jakiś optymistyczny na pewno argument tutaj, ale no odnieśmy się do samego meczu z Jagiellonią. Będzie to mecz w Szczecinie, mecz zaległy, tak jak powiedzieliśmy. W poprzednim sezonie po jednej wygranej i remis 2-2 w fazie finałowej. Czego spodziewamy się tutaj?
No wiesz, ja zawsze ten poprzedni sezon to już zostawiam w tyle.
Skreślasz. Mhm.
No to jest nowy i myślę, że zupełnie inny. Wydaje mi się, no tak jak obstawiają bukmacherzy, to gospodarze, o których będziemy dzisiaj rozmawiać, są faworytami.
Mhm.
Tak samo jest tutaj w przypadku Pogoni, ale ja bym się raczej spodziewała wyrównanego meczu i tak sobie myślę, że W trzech ostatnich meczach Imaz już nie strzelił, a w trzech poprzednich strzelił, więc może to jest taki, wiesz, taka trójka i teraz tak, i teraz w kolejnych trzech na przykład strzeli, że to może będzie taki jego dzień.
Mhm. Moment na przełamanie, tak? Ciekawe.
Mnie się wydaje, że ta Jagiellonia nieźle wygląda i no, może nie będzie to jakiś szalony mecz, ale liczę, że wyrównany na pewno.
A kolejnym meczem jest mecz, który ma trochę związek z tą koszulką, którą nieprzypadkowo dzisiaj tutaj powiesiłem, czyli hit Premier League, niedziela 17:30, Manchester United, Arsenal.
Nieprzypadkowo. Od razu to zauważyłam.
Tak?
Tak.
Doceniam.
Nie no. Na pewno ekspertem Ligi Angielskiej się nie czuję, ale za to wierzę bardzo naszym kanalowym ekspertom i tak oglądając jej wysokość Premier League, to na pewno wierzę chłopakom w to, że, za czym też przemawiają liczby, że jest to na ten moment najbardziej wyrównany sezon i zapowiada się to być najbardziej wyrównanym w ogóle sezonem w historii Premier League, więc jest bardzo ciekawy.
To na pewno.
No Everton jest na pierwszym miejscu zupełnie niespodziewanie.
Tak, ale ostatnio już porażka i troszkę chyba zadyszka się wkradła w szeregi Evertonu.
No ale wciąż ta przewaga punktowa jest.
Tak.
No i co? No i tak sobie myślę, że ten Arsenal po tym ostatnim spotkaniu, tam była bramka w trzeciej minucie nieuznana. Więc oni przegrali ostatecznie 0-1 z Leicester. No ale na pewno będą tacy troszkę podminowani tą niesprawiedliwością.
A wcześniej przecież przegrali z Manchesterem City, więc tak, ja myślę, tak jak mówiłaś przy Jagiellonii, że w końcu to może być moment przełamania dla Jesusa i Maza, tak tutaj faktycznie Mikel Arteta już pewnie przycisnął swoich piłkarzy, żeby oni w końcu jakieś punkty zdobyli.
Tak. No ale wiesz, no też ten mecz mógł się zupełnie inaczej potoczyć, gdyby ta bramka została uznana. No to taki nadworny sędzia Clattenburg też powiedział, że tam w ogóle bezdyskusyjnie powinien gol zostać uznany, więc też mu wierzę i na pewno bym się tutaj nie spierała, więc myślę, że oni mają smaczek na zwycięstwo. No tutaj się im to bardzo niefortunnie po prostu potoczyło.
Tym bardziej, że United ostatnio, można powiedzieć, bezbarwny remis z ekipą Chelsea. W dodatku obie drużyny przecież grają w europejskich pucharach i tymi siłami trzeba rotować, bo teraz i tydzień w tydzień jest Premier League, i tydzień w tydzień jest Liga Mistrzów.
Ja myślę, że to zwycięstwo też z PSG im właśnie w Lidze Mistrzów też dużo dało. I tak, tak.
Mentalnie to na pewno.
Chociaż u siebie też tam nie mają zniewalających tych wyników. No teraz ten remis, o którym wspomniałeś, bo to u siebie grali, prawda?
Z Chelsea, tak, na Old Trafford.
Tak. A wcześniej przecież to 1-6 z Tottenhamem to już...
Porażka 1-6 przecież u siebie z Tottenhamem, dokładnie. Arsenal ma też swoje problemy oczywiście, bo Pierre-Emerick Aubameyang troszkę od przedłużenia kontraktu od września zaczyna gasnąć.
Bo bardzo wnikliwie oglądałem mecz na przykład z Manchesterem City i go tam praktycznie przez cały mecz nie było. Więc jeśli główna gwiazda, lider, kapitan zaniża loty, no to jest trudno cokolwiek zrobić pożytecznego z przodu i najlepiej wygląda młody Saka, który gra na lewej stronie pomocy.
No to a propos przodów, to było mało goli w tej ostatniej kolejce, to możemy liczyć na to, że w tej już będzie więcej.
Tak, po tym początku. Mhm.
Niech tak będzie.
Tak. No więc taki remisik ze wskazaniem na Arsenal, pewnie wysoko bramkowy, bo do tego nas ten sezon Premier League przyzwyczaił i wracamy na podwórko, na którym czujesz się pewniej, dokładnie.
Ekstraklasowe.
Warta, Poznań, Legia Warszawa.
Zmiana Warty kartki w takim razie, a propos Warty.
Dokładnie. A przecież mecz z Wartą został przełożony też przez to, że w Warcie wtedy były zakażenia.
Tak. No, w Warcie były, tak. A Warta z kolei gra w piątek w Pucharze z drugoligową drużyną, dokładnie.
Mhm. Z Sokołem Ostróda.
No więc oni będą mieć tego czasu na regenerację przed meczem z Legią znacznie mniej.
Mniej. Mhm.
Też pytanie, jak to wpłynie na taką drużynę i też dopiero zobaczymy, w jakiej oni są kondycji, bo też nie wiemy, jakich szkód dokonał ten wirus, jeżeli chodzi o organizmy zawodników Warty. No jestem ciekawa tego spotkania, no bo Warta to taki zespół, którego jeszcze nie znam za bardzo.
Mhm.
No tej pierwszej ligi nie śledziłam tak wnikliwie na pewno i taka jestem ciekawa, czy oni tutaj jeszcze coś zwojują, czy nie.
Warta to na pewno dziwny zespół, bo bardzo mało strzela, ale też bardzo mało traci tych goli. Jeśli się nie mylę, to mniej straciła tylko Pogoń Szczecin od
5 goli w 7 meczach zdobyła, a 6 straciła.
6 straciła, tak, a Pogoń straciła 4 i ma najmniej, natomiast no, Warta ma najmniej też strzelonych obok Piasta, Gliwice, bo właśnie po 5.
Tak.
Więc taka przedziwna drużyna, że trudno jej strzelić gola, ale równie, równie trudno jej samej zorganizować sobie taką skuteczną akcję.
Tak, bo oni mają też problem ze stałymi fragmentami, to znaczy konkretnie z rożnymi i jest ich bardzo mało, ale jak już są, to są bardzo skuteczni w tych rzutach rożnych i ja pamiętam pierwszy mecz Warty, na jakim byłam, z Piastem Gliwice i wtedy byłam ogromnie zaskoczona faktem, że to Trałka wykonuje te stałe fragmenty.
Mhm. Mhm.
I nawet z nim o tym rozmawiałam w przerwie czy po meczu, czy to taki miał być element zaskoczenia dla przeciwnika, wtedy tak, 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 naturalnie. Natomiast teraz wiadomo, że to już elementem zaskoczenia nie jest żadnym, bo już się każdy tego spodziewa, że on jest tym nadwornym, ale faktycznie to funkcjonuje, bo ja byłam przekonana, że to jest taki zawodnik, którego należy tam się obawiać w tym polu karnym, że on tam gdzieś zaraz się znajdzie i zdobędzie bramkę z głowy.
Mhm. No tak to wyglądało w Lechu często.
Tak, a teraz to być może to doświadczenie, taki, tak, nie wiem, spokój i rozwaga.
Mhm.
I to on jest tym, który wie, komu dograć tę piłkę na przykład.
No, nie jest łatwym rywalem dla tych największych Warta Poznań, potrafiła sprawić problemy, a też Legia musi patrzeć na swoje problemy, bo ta gra na początku sezonu wygląda różnie, powoli wraca do normy, ale no przecież jest przed Legią spotkanie z Lechem.
Ale ostatnio już wydaje mi się, że się rozkręcają.
Będą właśnie dwa z rzędu spotkania z drużynami z Poznania i to z Lechem, chciałem powiedzieć, że trudniejsze, ale biorąc pod uwagę to, jak Warta się stawia, to też nie będzie wcale, wcale taki prosty mecz właśnie dla Legii.
Ja myślę, że to będzie mecz nieobfitujący w gole specjalnie.
Tak.
Wydaje mi się, że taki bardziej zamknięty. No na pewno Warta podejdzie, lubię to słowo, z respektem do rywala i na pewno będą troszkę się bronić, no bo to też, no nie oszukujmy się, że tutaj Legia wychodzi w roli faworyta na 1,000,000% na to spotkanie.
Z respektem, tak.
Oczywiście, że to jest piłka i w dodatku ekstraklasa i wszystko się może wydarzyć, no ale jednak na pewno to Legia jest tym faworytem, więc biorąc pod uwagę też tą nie najwyższą bramkostrzelność, jeżeli chodzi o stołeczny klub, to też bym nie spodziewała się tutaj jakiegoś szału, zwłaszcza że Warta na pewno potrafi się bronić i mają Lisa w bramce, który naprawdę dobrze wygląda i całkiem nieźle broni, więc wydaje mi się, że też może być ważnym ogniwem w tym spotkaniu.
No ale tak. Adrian Lis, tak. Całkiem dobry początek. Ty miałaś okazję rozmawiać między innymi z Czesławem Michniewiczem przed meczem z Zagłębiem Lublin, z tego co pamiętam.
Tak, Legia Zagłębie. Mhm.
Co ty ogólnie myślisz o tej Legii w tym sezonie? No bo to jest dziwne, że najpierw, że tak powiem kolokwialnie, jarają się kibice Legii tymi transferami letnimi, a tutaj najpierw przygoda z europejskimi pucharami wygląda jak wygląda, a później ten początek sezonu Ekstraklasy też nie jest najlepszy.
No wydaje mi się, że Legia zawsze miała te początki takie przez tą grę w pucharach.
Przychodzi puchar.
I oni później tak wychodzili na swoje, więc nie sądzę, żeby ten sezon się miał różnić od poprzednich. Oni muszą grać o najwyższe cele, no i oni na pewno grają o mistrzostwo i tutaj nie ma co do tego wątpliwości żadnych.
No, najbogatszy klub zdecydowanie, bez żadnego podjazdu.
No i tam, no właśnie, to też do tego zmierzam, że tam są nazwiska, ale to nie tylko nazwiska, tam są umiejętności ogromne i talenty i jest wszystko, czego tak naprawdę ten klub potrzebuje, jeżeli chodzi o tą wartość.
Czasami brakuje tylko trochę pomysłu w grze Legii, nie?
Na pewno, ale trudno rozliczać też trenera Michniewicza już teraz, bo jest na to zdecydowanie za wcześnie.
No tak.
Jeszcze z różnymi problemami też kadrowymi się Legia borykała.
Kapustka wraca do treningów teraz, tak.
Tak. Kapustka już będzie do dyspozycji trenera. No też trener nie mógł prowadzić Legii podczas tych meczów, no bo wtedy jeszcze kolidowało mu to z młodzieżową reprezentacją.
Co też było taką sytuacją?
Ale już się nie powtórzy, bo jak wiemy, to dziecko opuścił na rzecz drugiego, bardziej wymagającego.
Tak.
No więc wydaje mi się, że tutaj o Legię No nie powinniśmy się martwić. No, oczywiście wiem, że wielu z Was się w ogóle nie martwi, wręcz przeciwnie, ale chodzi mi o to, że no Legia się rozkręci.
W kontekście całego sezonu. Mhm.
Już się rozkręca na pewno, więc... A na tym meczu akurat będę.
Będziesz na tym meczu.
W ogóle jest ciekawa historia związana z tym meczem, nie jakaś porywająca, ale już zawrócili nas z drogi prawie na ten mecz, bo już byliśmy...
Mhm. No tak, bo to przecież się okazało w niedzielę rano, tak? Jeśli dobrze pamiętam, że ten mecz będzie odwołany, a on miał być w niedzielę o 15.
Tak. I wydaje mi się, że wiedzieliśmy przed zawodnikami nawet.
Tak.
Dostaliśmy informację, że słuchajcie, nie jedźcie.
Dziękujemy za uwagę. Dzisiaj naszym gościem była Maja Strzelczyk z Canal Plus Sport. No i co, powodzenia na tych meczach Ekstraklasy, żeby jak najszybciej ci kibice wrócili, bo myślę, że wam też się lepiej wtedy pracuje.
Zdecydowanie jest zupełnie inna atmosfera meczu.
Atmosfera meczu.
Tak, to jest troszkę sparingowo zawsze na początku.
Dokładnie.
Teraz już się przyzwyczaiłam, nie ma oczywiście co narzekać, no bo jest jak jest, ale oby jak najszybciej po prostu życie wróciło do normy już.
Mhm. Do normy.
Mecze to jedno, ale...
Czy na meczach, czy w takiej zwyczajnej codzienności. Tak, zgadzam się jak najbardziej.
Dokładnie.
Dziękujemy za uwagę. Pamiętajcie, żeby podzielić się opiniami w komentarzach, zostawić łapkę w górę, bo to nam też pomoże. I do zobaczenia.
Do zobaczenia.